Ja nie wiem, czy Adam Bodnar to się chwali, czy żali, tak naprawdę. Czy on się chwali, że był taki praworządny, czy się żali, że nie mógł być taki nie, niepraworządny. Bo tak naprawdę to moim zdaniem on i tak powinien stanąć przed sądem, usłyszeć akt oskarżenia i później pójść pierdzieć w pasiak po prostu za kraty, za to, co zrobił. Bo on niby nie mógł wchodzić, ale jakoś do telewizji weszli. Niby nie mógł wchodzić, ale do prokuratury jakoś weszli.
Tak jest.
I mamy nielegalnego prokuratora krajowego.
Do K R S-u chyba też weszli tam jakiś...
Właśnie do K R S-u to problem, że nie weszli. No, no przecież Dagmara y, Pawelczyk-Woicka dalej jest y, szefową K R S-u i o to apelował Piotr Gąciarek, żeby ich odciąć.
Tak? Nie weszli? Ale zdaje, zdaje się, że... Znaczy do K R S-u nie weszli, w sensie nie przejęli władzy, ale tam zdaje się, że jakieś rozpruli szafy. Coś było.
A, no tak, tak.
Coś było tam siłowe, jakieś pró- jak próby przejęcia.
Coś takiego, tak. No ale, ale jakby władzy nie przyjęli, więc według nich nie ma legalnej K R S.
To stary, nie ma ani K R S-u, ani Sądu Najwyższego, przecież ta uchwała to w ogóle nie istnieje. Nie ma Trybunału Konstytucyjnego. Andrzej Zoll wytłumaczył, że nie ma też prezydenta w związku z tym i ci ludzie w to wierzą.